Mam gotowość zapytać i zmierzyć się z tym, o co chodzi z tą gównianą czułością. To zdanie, które wypowiedział jeden z uczestników ostatnich warsztatów, podczas których pracowaliśmy w temacie empatii dla siebie. Dla siebie, czyli ja dla siebie i empatii dla drugiego człowieka. I tak sobie pomyślałam, że to ciekawe, że kiedy czegoś nie możemy zmieścić, albo kiedy coś jest dla nas trudne, albo kiedy jest wyzwaniem, no to właśnie wolimy powiedzieć, że to jest jakieś gówniane, że nie warto po to sięgać, albo że jest to dla nas niedostępne. I naprawdę, uwierzcie mi, wierzę i całą sobą czuję, że bycie czułym dla siebie dla wielu osób jest totalną abstrakcją. Jest czymś, czego w ogóle nie potrafią pomieścić. Jest czymś, co wydaje się być nieosiągalne, a jednocześnie jest takie bardzo rdzenne, takie bardzo nam potrzebne, takie rozkładające dywan do bezpieczeństwa, do kontaktu, do takich zdrowych, dobrych, mądrych, pełnych miłości więzi. Bo w czułości chodzi o to, żeby siebie poznać, żeby siebie przytulić, żeby przyjąć swoje jestem. Jak pięknie powiedziała jedna uczestniczka warsztatów, wszystko co jest, ma prawo być. Czyli czułość dla siebie oznacza takie przyjęcie siebie w tym, kim się jest. I oczywiście jest to bardzo trudne dla nas, dlatego że prawdopodobnie wielu z Was słuchających mnie teraz, ty, który teraz mnie słuchasz, prawdopodobnie nigdy nie doświadczyłeś, nie doświadczyłaś takiej czułości i bliskości, w której ktoś mówi: widzę cię. Wszystko, kim jesteś i wszystko, co teraz robisz, jest dla mnie okej. Nie brzydzę się żadnym kawałkiem, który w sobie masz.
My się czasami wstydzimy naszej przeszłości, tego, co się nam wydarzyło, albo tego, co zrobiono nam, co zrobili nam jacyś dorośli, którzy nas wychowywali. A tak naprawdę to nie my mamy powód do wstydu, bo to oni właśnie powinni się wstydzić, bo są winni tego, co nam zrobili. Jeżeli byłeś bity i teraz się boisz agresji, to to nie jest powód do wstydu. To twój rodzic się nie wyrabiał i nie potrafił zadbać o ciebie. Jeżeli czasami wstydzisz się tego, jak wyglądasz, bo od małego nosiłeś kurtkę, tak zwaną bieda kurtkę, czyli miałeś poczucie bycia gorszym od innych, bo kurtka była za krótka, albo poszarpana, albo spodnie wiecznie po starszym bracie, to chcę cię zapewnić, że to absolutnie nie jest powód do wstydu, bo tej historii, którą w sobie nosisz, w tobie nie widać. Ty ją masz zapisaną w ciele, ale ludzie jej nie widzą tak długo, jak długo im o niej nie opowiesz. I kiedy sięgniemy w przeszłość i okaże się, że byliśmy tylko szturchani, stawiani do pionu, kiedy słyszałeś tylko polecenia, to może być tak, że myślisz sobie, że w dorosłym życiu to się może już nie wydarzyć. I może cię złościć ta cała gadanina o czułości dla siebie, bo kiedy myślisz, jak to zrobić, to nie wiesz, jak to zrobić. I to jest okej nie wiedzieć. To jest okej złościć się na to. Natomiast to, co jest ważne, to to, że bardzo często my zostaliśmy w to ubrani. Że bardzo często zostaliśmy, nie obraź się, że to powiem, ale zostaliśmy oblepieni jakimś takim gównem na nasz temat. Różnego rodzaju kłamstwami, które nie są naszą tożsamością. To, że rodzice się nie wyrabiali, krzyczeli i poszturchiwali, to jest albo była ich słabość, ale to nie jest prawda o tobie.
Ty nie musisz się już bać swojej przeszłości, bo ona nie jest tobą. Ty możesz wybierać teraźniejszość i wyciągać rękę po to, co dla ciebie dobre. I możesz nie mieć zgody na byle jakość. Ja bym nawet bardzo chciała, żebyś absolutnie nie miał, nie miała zgody na byle jakość. Nie należy ci się byle jakie życie. Należy ci się życie godne na miarę ciebie. Ale żeby to się wydarzyło, potrzebujesz nauczyć się odnosić się do siebie z tkliwą miłością, z serdecznością. Potrzebujesz być wrażliwy i wyczulony na siebie samego. Potrzebujesz mieć kontakt z tym, co dla ciebie ważne i zaufać i uwierzyć, że <laughs> dobre życie ci się należy, że masz prawo do tego, żeby tęsknić za opieką, żeby tęsknić za miłością, żeby tęsknić za przytuleniem. I kiedy myślę i jestem zanurzona w temacie czułości po ostatnich warsztatach, to chcę Cię zaprosić do kolejnej bajki, którą napisałam wiele lat temu dla pewnej kobiety, która przeszła przepiękną drogę do właśnie czułości dla siebie i odzyskała siebie i swoją godność. Była sobie dziewczynka, której nikt nie chciał i której nikt nie kochał, od kiedy zmarł jej ukochany ojciec. Nikt się o nią nie martwił, strasznie zawadzała swoim przybranym siostrom. Żyła w piwnicy, w domu pełnym nienawiści, bólu, głodu i braku zasad. Naprawdę często chodziła głodna, choć nikt o tym nie wiedział. Choćby nie wiem, jak się starała, zawsze okazywało się, że coś robiła nie tak. Żyła w ciągłym lęku o to, co przyniesie kolejny dzień. Najbardziej lubiła chwilę, gdy zostawała sama w swojej piwnicy. Przynajmniej miała pewność, że nikt jej ponownie nie uderzy, nie wyrzuci, że nie będzie kolejnych upokorzeń. Nie było ucieczki, bo i dokąd. Nauczyła się, że tak musi być. Nauczyła się żyć bez miłości i liczyć sama na siebie. Nauczyła się, że nie wolno jej popełniać błędów. Musi być dzielna, bo jeśli popełni błąd, to za to grozi kara. Nauczyła się żyć z tym sama, bo przecież od dawna już była sama.
Pogodziła się nawet z tym, że będzie wiodła życie pełne rozczarowań, chociaż znoszonych z godnością. Żadne inne życie nie wydawało się możliwe. Na pewno nie dla niej. Pogodziła się z tym, że takie było jej przeznaczenie. Aż do chwili, gdy do drzwi zapukał posłaniec z pałacu. Wydawało się, że w jej życiu wszystko jest ustalone na zawsze. Będzie pomywaczką, dziewczyną z piwnicy, w której trudno oddychać z braku świeżego powietrza. I nagle przyszła wiadomość od księcia. Zaproszenie na bal. Mimo ogromnego pragnienia spotkania księcia, bardzo niepewnie przekroczyła drzwi sali balowej. Stanęła z boku, chcąc tylko nacieszyć się widokiem uśmiechniętych ludzi, tak pięknie wyglądających w błyszczącej sali. Na chwilę zapomniała, że jest pomywaczką. Słuchała muzyki. Uśmiechała się do ludzi, poczuła, że pasuje do atmosfery, która ją otaczała. Nawet nie zauważyła, kiedy podszedł do niej książę. Wybrał ją spośród dziesiątek kobiet. A ona pozwoliła się wybrać. Delikatnie wziął jej dłoń w swoją. W jednej chwili poczuła, że jest wybrana, jedyna. Poczuła się piękna. Nie potrzebowali słów. Tańczyli, słuchali muzyki, bicia swoich serc. Byli tam tylko dla siebie i ze sobą. Nic nie istniało poza nimi. Po północy miała zniknąć piękna suknia. Więc uciekła w noc, w ciemność, do swojego życia, do piwnicy. Dziewczyna uciekała pełna lęku, niepewności, ale z rozbudzoną nadzieją w sercu. Tak bardzo potrzebowała, żeby książę ją zatrzymał, by nie pozwolił jej po raz kolejny uciec w bezsens. Ale znała tylko uciekanie. Nie znała tego, jak to jest być zatrzymaną i przyjętą. On potrzebował, no właśnie, do czego on jej potrzebował? Zadawała sobie pytanie. Co jest w jego sercu? Tak bardzo się bała, że może to tylko chwilowy zachwyt z powodu pięknej sukni, atmosfery nocy, świateł bijących z okien pałacu. Czuła się jak oszustka.
Wróciła do siebie, ale nie umiała już znaleźć się w komórce. Doświadczyła ciepła świateł pałacu. Nie umiała zapomnieć pięknego tańca w ramionach księcia. Bycie wybraną rozbudziło w niej ukryte pragnienie bycia ważną dla kogoś. Rozejrzała się po komórce i zobaczyła, że czas w niej posprzątać. Wybić okna, zaprosić do niej światło. Zobaczyła, że to od niej zależy, jak ukształtuje swoje miejsce do życia. Że nie musi tak być, jak dyktują to inni. Potrzebowała czasu. Musiała zostać sama z decyzją, czy ma odwagę odnaleźć w sobie księżniczkę. Potrzebowała też, żeby książę dał jej czas na przeżycie swojego bólu, na uporanie się ze strachami siedzącymi w szafach piwnicy. Chciała raz na zawsze przestać się bać. Potrzebowała czasu. Potrzebowała dorosnąć, sama odnaleźć piękną w sobie. Wymagało to wejścia w sytuacje, których do tej pory nie znała. Konieczne było, by nauczyła się nazywać, co jest dla niej ważne. Otrzymała zaproszenie, ale potrzebna była jej odpowiedź. A ta wymagała ogromnej odwagi, która mogła zrodzić się tylko z głębokiego pragnienia, by odnaleźć życie, o którym jej serce wiedziało, że jest dla niego, że jest dla niej przeznaczone. Ona chciała pójść. Pokonała pierwszy strach i dotarła na bal. Kolejny krok także wymagał odwagi, by nie porzucić jednak nadziei. Nadziei na to, że może być wybrana, widziana, traktowana z miłością, serdecznością, otulona bliskością. W końcu dała sobie przyzwolenie na bycie kobietą, jaką się urodziła. A królestwo już nigdy nie było takie same. I jej życie nie było takie same, bo odnalazła siebie. To doświadczenie wielu osób, które właśnie biorą udział w głębokim spotkaniu bycia przyjętym bez ocen. Chcę cię zapewnić, że można się spotkać w taki sposób, w którym stoisz bez wstydu.
o to, kim jesteś, a z zaufaniem, że twoje jestem jest możliwe do przyjęcia. Ale żeby się to dokonało, potrzebujesz najpierw ty zaakceptować siebie i różne kawałki w sobie. Lubię, a nawet kocham takie powiedzenie: uczę się kochać w sobie te kawałki, którym nikt nie klaszcze. Im bardziej zaufamy temu, że możemy być przyjęci tacy, jacy jesteśmy, tym odważniej będziemy do tego świata wychodzić. I tym większe jest prawdopodobieństwo, że zobaczymy wiele wyciągniętych w kierunku nas rąk. Bo ludzie chętnie się przyłączą, bo oni chcą być również blisko. Tylko potrzebujemy zobaczyć, że ta czułość to ona wcale nie jest gówniana, tylko jest po prostu trudna. Bo trudno jest zaufać, kiedy się doświadczało odrzucenia, krytyki i braku. Być może chodziłeś w za krótkich spodniach. Być może miałaś kiedyś bardzo biedną kurtkę. Być może wydawało ci się, że musisz się wstydzić domu, z którego pochodzisz. Chcę cię zapewnić, że to się może rozpuścić w morzu miłości, bliskości i braku oceny. Ważne, żebyś zaczęła być wrażliwy i wyczulony na siebie. Żebyś miał odwagę słuchać siebie. Żebyś miała odwagę zacząć mówić o sobie dobrze. Czułość to spotkanie z twoim właśnie wewnętrznym dzieckiem, które potrzebuje usłyszeć, że nie ma żadnego powodu do wstydu. Nie jest kłopotem, ale jest darem do pokochania. Ale to ty potrzebujesz pokochać je pierwszy, pierwszy. Bardzo cię zachęcam i bardzo chcę cię zapewnić, że na tę czułość i delikatność wobec siebie zasługujesz.